Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Co wydarzy się, czego się nie spodziewasz w swoim życiu? Jeden, dwa i to jest trzy. Wybierz sobie, proszę. Ok. Karta numer jeden. Co się wydarzy? Czego się nie spodziewasz? Nie spodziewasz się tego, że możesz zakończyć jakiś kontakt z kimś, z osobą, z którą w ostatnim czasie gdzieś, z osobą, z którą w jakiś sposób ta więź się zerwała, tak? No niby to jest logiczne, ale masz wrażenie, możesz być osobą, która wychodzi z założenia, to jest tylko przejściowe, to jest tylko chwilowe, to jest tylko jakieś nieporozumienie. Karty mówią, nie, raczej nie. Tutaj raczej to, co nieuniknione, jest koniec, zakończenie jakiejś relacji, jakaś więź się przerywa, zakańcza się. Tak jest tutaj pokazane. Karty mi też pokazują, że nie spodziewasz się tego, ale może nagle odezwać się do ciebie ktoś, kto się dawno nie odzywał. To może być jakaś koleżanka, znajoma, kolega, znajomy, ktokolwiek, członek rodziny, bądź osoba, która gdzieś kiedyś była dla ciebie ważna. Nieważne, ale najważniejsze jest to, że ktoś nagle się do ciebie odzywa. Karty mi też pokazują, że będzie ciebie czekać szczera rozmowa. Będziesz przeprowadzać z kimś poważną, szczerą rozmowę. Zadbaj też o swoje zdrowie, bo mi się pokazujesz jako osoba, która będzie potrzebowała jakiejś rekonwalescencji, która będzie potrzebowała sobie poleżeć, odpocząć, wyspać się, ocieplić swoje ciało, więc zadbaj o to zdrówko, podnoś swoją odporność, bo nie spodziewasz się tego, ale jakieś tutaj gorsze samopoczucie, grypsko może się do Ciebie przyplątać. Karty też mówią, że to jest dobry moment na to, żebyś zaczął, zaczęła na swoje życie patrzeć troszkę inaczej niż dotychczas. To jest moment na wyciąganie wniosków ze swoich doświadczeń, to jest też moment na to, żeby przyjrzeć się swoim emocjom, bo czasami te emocje mogą brać górą i czasami będziesz mówić szybciej niż pomyślisz, więc uważaj na to, bo to, co ci ślina na język przyniesie, nie zawsze będzie dobre dla ciebie. Zwróć na to uwagę, bo w jakiejś komunikacji słownej może dojść do jakiejś takiej dziwnej, mm, dziwnej sytuacji, w której gdzieś jakaś obopólna rana, zranienie może być. Karty mi też tutaj pokazują, że mimo wszystko po tym burzliwszym momencie przychodzi do ciebie jakaś transformacja. Jest to co prawda mała transformacja, ale czeka Ciebie zmiana. I Ty masz się tym zmianom nie poddawać. To, co nieuniknione, Masz być sobą, masz nie udawać nikogo, kim nie jesteś, masz zawalczyć o siebie, o swoją godność, ale też panować nad emocjami, bo ta emocjonalność tu tutaj jest pokazana dość mocno i słowa mogą ranić. Karty też pokazują, że jeżeli jesteś osobą, która chciałaby coś w aspekcie pracy zmienić, jest to w możliwości. Pielęgnuj tą radość, tą wdzięczność w swoim życiu, uwierz w tą wdzięczność i bądź osobą wdzięczną. I co tutaj jeszcze? Jakieś tajemnice wyjdą na jaw. Będziesz coś wyjaśniać z kimś odnośnie jakiegoś poczucia bycia osobą zranioną bądź zdradzoną. Ja nie mówię, że do zdrady doszło, ale możesz kogoś oskarżać o zdradę, możesz kogoś, e, możesz odkryć jakąś dwuznaczną sytuację i tu będzie wyjaśnianie czegoś. I tu jest pokazany mężczyzna i miejsce pracy. Karty mi też pokazują, że bardzo dużo do Ciebie wiadomości będzie przychodzić, których się na ten moment nie spodziewasz i wyjaśnianie jakichś spraw, których też na ten moment się nie spodziewasz. Coś z administracją, z urzędem również będzie się wyjaśniać. I co tutaj jeszcze? Czego się nie spodziewasz? Że jakaś gościna Ciebie czeka, jakaś y, energia świętowania. Nie spodziewasz się też tego, że wróci do Ciebie siła i odwaga do działania. Nie spodziewasz się też tego, że będzie jakiś zastrzyk finansowy albo jakieś nowe początki na płaszczyźnie pieniędzy, finansów czy zarabiania. I ja tego życzę. Pozdrawiam. Karta numer dwa. Co to było? A, co się wydarzy? Czego się nie spodziewasz? Dobra. Konflikt, kłótnia, scysja. To się dzieje. Tak, konflikt, kłótnia, scysja. To się chyba już dzieje. Jakieś tu nieporozumienie jest pokazane, ale będzie to rozwiązywane. Jeżeli jesteś teraz na takim etapie, gdzie mm, są w tobie trudne emocje, bijesz się z tymi swoimi myślami, z tymi swoimi emocjami, albo jesteś na etapie kłótni, walki z kimś, to karty pokazują, będzie wyjaśnianie sytuacji. Ta sytuacja może tyczyć się dziecka. Może walczysz o coś z dzieckiem, może walczysz przed jakąś instytucją o dziecko, na temat dziecka. To tutaj karty pokazują, będzie rozwiązywanie tego problemu. A może w ogóle tutaj doszło do jakiegoś nieporozumienia, ale teraz emocje są trudne. Jest ta energia walki, złości, wykrzyczenia komuś czegoś. Karty pokazują, Zacznij się uśmiechać, zacznij panować nad tymi emocjami. Popatrz w lustro i uśmiechnij się do siebie i powiedz: ok, dziękuję, emocje już się opanowały, ja już jestem osobą spokojną, a to Ci pomoże. Przede wszystkim odnoszę takie wrażenie, że możesz powracać do sił witalnych. Jeżeli w ostatnim czasie byłaś osobą, która gorzej się czuła, miałaś jakiś stan zapalny w organizmie, ciężko Ci było z jakiejś czy infekcji wyjść, czy gorsze samopoczucie było, to tutaj jest uzdrowienie i polepszenie tego zdrówka u Ciebie. Wiesz, co się jeszcze wydarzy? Niektórzy z Was, jeżeli są na etapie walki o rozwód bądź o jakieś rozstanie, chodzi tutaj o jakiś podział jakiegoś majątku, dorobku, to tutaj jest uzyskanie tego, jest rozwiązanie tego problemu. Być może nie spodziewasz się tego, bo wydaje się Tobie, że to jeszcze jest odległy czas. Możesz tu uzyskać rozwód, możesz tu uzyskać jakieś takie dobre wieści w tym temacie do Ciebie przychodzą. Karty mi też pokazują, nie spodziewasz się tego, ale jakaś kobieta może być dla Ciebie pomocna, może przychylnie spojrzeć na Twój problem, wesprzeć Ciebie, pomóc Tobie rozwiązać dany, dany problem, ale też nie spodziewasz się tego, że przychodzi do Ciebie jakieś odrodzenie. Ty się w końcu odrodzisz, przemienisz, coś sobie przepracujesz, coś w sobie uwolnisz, pokonasz jakieś lęki, jakieś problemy, jakieś wewnętrzne strachy. Uwierz w siebie, stań się tym zwycięzcą, uwierz w to, że już masz ten sukces, a sukces będzie u Ciebie gwarantowany. Nie spodziewasz się też tego, że jakieś dary, talenty u Ciebie będą się aktywować, jakieś tu piękno przy Tobie jest. Co to tutaj jest pokazane? Tak, będzie wyjaśnianie jakiejś sytuacji. Nie, chwilami nie będzie łatwo, ale jak nie dasz się tym trudnym emocjom, ale będziesz znał, znała swoją wartość, to uda Ci się, osiągniesz to, co planujesz, osiągniesz to, czego gdzieś tam w swojej głowie oczekujesz i to Ci się uda. Przejmuj inicjatywę w swoim życiu, działaj. U niektórych z Was pokazują się świetne, super fajne początki na zarabianie. Niektórzy mogą dostać fajną pracę albo jakaś taka fajna tu współpraca się pokazuje. W ogóle obrót w finansach, sukcesy, zadowolenie, świetne pomysły. Może niektórzy z Was wyjadą gdzieś za pracą albo będą dojeżdżać do pracy. Nowe początki z pracą związane. To jest też moment, w którym będziesz pozyskiwać wiedzę, zdobywać wiedzę, dzielić się tą wiedzą. Nie spodziewasz się tego, ale tak to tutaj się pokazało. I co tutaj jeszcze? Zostaną rozwia- roz-, rozwiane jakieś lęki i obawy i strach dotyczący miłości, związku i relacji. Te osoby, które są w kryzysie, Ale nie myślą o rozstaniu, nie myślą o rozwodzie, tu będzie jakiś problem wyjaśniany. Te osoby, które chciałyby wejść w związek, w relację, karty pokazują, na Waszej drodze życia pokazuje się fajna osoba, osoba do docelowego związku, a poza tym nie spodziewasz się tego, ale jakiś tutaj zastrzyk finansowy do Ciebie płynie, może awans być, fajne pieniądze, dobre wynagrodzenie, docenienie Ciebie, możesz otrzymać jakiś prezent, coś w tym stylu. Co tutaj jeszcze? Masz się motywować do działania, masz coś odpuścić na płaszczyźnie uczuć, emocji, związku, relacji. Transformacja jest Tobie potrzebna. Będziesz osobą zakochaną albo w końcu ktoś zacznie wyznawać Ci miłość. Nie spodziewasz się tego, ale wszechświat Ciebie wspiera. Może będzie ciągnąć Ciebie do kronik Akaszy, do odczytów w kronikach Akaszy. Może będziesz osobą, która zainteresuje się odczytem, żeby poznać cel swojej duszy, żeby poznać swoje blokady, żeby poznać swoje poprzednie wcielenie, które odzwierciedla to życie i tak dalej, i tak dalej. A może to Ty zainteresujesz się nauką, jeżeli chodzi o kroniki Akaszy. Coś tutaj w aspekcie rodziny też będzie, jakaś lekcja trudna będzie do, do przepracowania, jeżeli chodzi o rodzinę, albo o dziecko, o dzieci, albo ogólnie o rodzinę. Masz być sobą i masz być optymistą. Wszystkiego pięknego. Karta numer trzy. Mhm. Strzyżyk. No dobrze. No to patrzymy. Mhm. Jeszcze raz. Takie te karty są duże. Dobrze. Co się wydarzy, czego się nie spodziewasz? I co tutaj, moja droga trójeczko? Czekajcie, przyjrzę się chwilkę, dobrze. Bo to nie zawsze tak od razu jest to połączenie. Postawisz jakąś wyraźną granicę komuś. Będziesz osobą nieprzejednaną, nieugiętą. Może tu być też coś takiego, że postanowisz wyjść ze swojej strefy komfortu, która od długiego czasu wydawała się dla Ciebie czymś komfortowym, czymś wspaniałym, ale to Ciebie ograniczało. I tu może być takie coś właśnie, że postanowisz, ok, kończę z tym, zmieniam coś w swoim życiu. Karty mi pokazują, nie spodziewasz się tego, ale możesz coś świętować. Albo możesz wejść w taki nastrój świętowania.
Wszystko zacznie Ciebie cieszyć, wszystko zacznie Ciebie radować. Może tutaj dojść do jakiejś takiej też sytuacji, gdzie no zwróć uwagę na to, żeby tutaj <laughs> nie zatruć się jakimś alkoholem czy jakimiś pokarmami, bo tutaj jest karta pokazana takiego trochę jakby problemu z uzależnieniem od czegoś, z uzależnieniem od kogoś, tak? Miej to na uwadze. Karty pokazują, że jakiś wyjazd by Ci się przydał, on by Ci dużo pomógł, bo on by Ci pomógł, po pierwsze zmieniłabyś trójeczko otoczenie, po drugie nabrałabyś dystansu do czegoś i fajne pomysły by Ci do głowy przyszły dotyczące zmian w Twoim życiu. Także jeżeli ktoś Ci zaproponuje jakiś wyjazd, czy taka okoliczność, możliwość się pojawi w Twoim życiu, korzystaj z tej okazji. Wiesz, co tutaj jeszcze się wydarzy, o czym nie masz gdzieś tam, nie spodziewasz się tego? Zaczniesz z czegoś się bardzo mocno cieszyć. Zaprzestaniesz tego wewnętrznego krytykowania siebie, bo możesz być osobą, która może mieć tendencję do krytykowania siebie i mam wrażenie, że tutaj będziesz mocno pracować nad sobą i nad poczuciem własnej wartości, ale będziesz wyznaczać granice, bardzo mocno granice. Mhm. Masz działać, masz tworzyć, masz przejmować w swoim życiu te stery, masz, to ty jesteś kapitanem na tym swoim statku życia i miej to na uwadze i bierz ten ster w swoje dłonie i zacznij w pozytywnym kierunku, w dobrym kierunku płynąć. Jakaś tutaj zmiana schematu działania mi się przy Tobie pokazuje i jakieś wartościowe rozmowy, aczkolwiek mogą być trudne, ale wartościowe. Co to tutaj jeszcze jest, to co nieuniknione? Będzie wyjaśnianie, no u wszystkich prawie, u jeden, dwa i trzy się to pokazuje. Będzie wyjaśnianie jakiejś trudnej, skomplikowanej sytuacji. Uzbrój się w cierpliwość, to tyczy się pracy. W pracy będzie coś wyjaśniane, może tu doszło do jakiegoś zaniedbania, może tutaj do jakiegoś oszustwa, może tutaj ktoś coś namieszał, nagadał, a może tu chodzi o, o jakąś podejrzliwość, o romans twój, może ty będziesz wyjaśniać z kimś jakąś sytuację, ktoś podejrzewa ciebie o romans, o stronniczość, albo ty podejrzewasz kogoś o romans i tu będzie coś wyjaśnianie. U niektórych z Was pokazuje się też sytuacja związana z finansami. W ogóle tutaj z finansami. Do niektórych z Was może przyjść coś nowego, karty pokazują. Tak, jakieś tu zmiany idą w aspekcie finansów, duże pieniądze, możliwa praca, zmiana pracy. Bardzo fajnie. Łap tę chwilę, korzystaj z okazji, bo tutaj one się bardzo mocno pokazały. Bądź sobą i dokonuj właściwego wyboru. Ale nie twórz w swojej głowie strachu.
I co tutaj jeszcze? Czego się nie spodziewasz? Podróży się nie spodziewasz. Jakiegoś wyjazdu, podróży, uzdrowienia swoich emocji, transformacji, wyjaśnienia jakiejś podejrzliwej sytuacji i tego, że sobie coś w końcu odpuścisz, tak? Nie spodziewasz się też tego, że ktoś będzie do ciebie bardziej czuły. Być może odnosisz wrażenie, że nie masz tej czułości z zewnątrz, ktoś, kto powinien ci okazywać tą czułość, nie okazuje ci. To karty pokazują, nagle może być tak, że ta osoba zacznie okazywać tobie większą czułość. Osoby wolne, single nie spodziewają się, że się w, tym, w kimś zauroczą ze wzajemnością i nie spodziewasz się tego, ale coś tu energetycznie ruszy w finansach naprzód. I ja tego życzę. Pozdrawiam.